Bo czasem muwia ci, że nej dasz rady, a ich slowa leca w dōł jak wodostpady. Ziomek, weź się ponad swoje wady, możesz zrobić wszystko i będzie gites. Tak mówiła mama mi, kiedy byłem w przedszkolu. Później byłem całe dni, bo robiłem, kurczę, w polu. I było dobrze, tak jak mi śpiewał tata mój. Było wszystko git, a tak serio było to chuj. Serio! A słyszales o tym, że na malpie jest Enforcer, niszczyciel? Ależ piękny, fy ty. Jeszcze jest ten, Apocalypto, my wy. Uuu. I kiedy mówią ci, że to świat cię niszczy, to ty musisz podnieść się, wyjść ze zgliszczy. Kiedy system cię dowala, a niszczenie coś tam, wtedy mówisz: tak, jest dobrze i idziesz gdzieś przed siebie, ło, tak, tak, wiruje świat na drutach. Możecie mi obciągnąć